Dzięki. Dzięki za dziewiętnaście, prawie dwadzieścia subskrypcji. Naprawdę wam dziękuję. Yy, sorry, że nie było ostatnio filmików, ale no byłem no trochę chory, jak już mówiłem. Zostawiłem filmiki te, które się dało. No niestety, no niestety już więcej nie znalazłem żadnych filmików, dlatego pomyślałem, że <clears throat> pomyślałem, że zrobię małą przerwę, ale już spokojnie już powracamy. Już od jutra powinny się pojawiać filmy. Dziś, na dzisiaj to będzie tyle. O ile będzie tyle? <laughs> Mogę jeszcze coś powiedzieć, ale to nie ma sensu. No, więc jedyne co wam mogę powiedzieć to dzięki. Macie specjal za piętnaście, dwadzieścia i trzydzieści subskrypcji. Za piętnaście to za piętnaście to Super Mario Bros. Na, Super, Super Mario World na ślepo. Później będzie Curve Fever na ślepo za dwadzieścia, jeszcze jedno musicie wbić. I za trzydzieści będzie League of Legends na ślepo. Ojej, to będzie straszne. To będzie naprawdę straszne. Będę musiał z kimś to nagrać, bo sam tego nie dam rady. Dobra, a ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i jedyne co mogę powiedzieć to bye!